I woke up this morning on the wrong side of the bed. The hazy sunrise wraps a veil round my head. I can't get motivated.
Powiedz mi w ogóle, dlaczego z nim chodzisz na luzie, dlaczego go puszczasz, w ogóle skąd ten pomysł, żeby chodzić z koniem na luzie? Przecież nikt tego nie robi.
Wkurza mnie prowadzenie konia na sznurku. Uważam, że to bardzo ogranicza jego inteligencję i nie daje mu w ogóle prawa wyboru, żeby on robił to, na co ma ochotę. Ja bym chciała, żeby mój koń ze mną chodził, bo chce. I odkryłam, że jak jest spuszczony, to miałaś okazję widzieć, jak się bawi i wręcz mówi, chodź pokopiemy się, będzie fajnie. I taka jest moja intencja.
I co, jak, jak długo z nim tak chodzisz?
No zaczęłam tresować to tydzień temu dokładnie. Hej, hej chłopie. Dokładnie tydzień temu minął w sobotę. Poszliśmy na pierwszy spacer pod tamten las. I w zasadzie od tego czasu za każdym razem jak przyjeżdżam, to go biorę na spacer. Bez względu na to, czy wsiadam, czy nie wsiadam, po prostu idziemy samopas.
I jak to w ogóle wygląda? Jak to na początku? Zwiał ci kiedyś w ogóle?
Raz mi zwiał, ale w zasadzie to tak... On się po prostu chyba chciał bawić, a ja nie byłam w stanie za nim nadążyć i takim poleciał łukiem, wrócił sobie do stajni. Ale jak doszłam mniej więcej do tego fragmentu i go zawołałam, to wrócił do mnie.
Aha.
Więc nigdy nie uciekł w panice, wręcz chyba on to traktuje jako taką zabawę, no, no po prostu sobie może gdzieś iść. I nie trzymam go, nie ciągnę, za gębę nie szarpię. Tak mi się robi trochę z niego koniopies.
Aha.
Nygi, powiedz coś. O, dodaj coś od siebie.
I jaki macie plan teraz?
No, plan mamy taki, że będziemy się oddalać coraz bardziej od stajni. Myślę, że latem nam będzie łatwiej szło, bo on będzie mógł skubać coś po drodze, bo w tej chwili jest problem taki, że on na przykład teraz już się nudzi. I to już są takie momenty, trzeba zwracać na te momenty, kiedy koń się zaczyna nudzić, bo wtedy jest większe prawdopodobieństwo, że ucieknie od nas. No nie ukrywam, że tutaj dużym atrybutem są marchewki w mojej ręce i nie czarujmy się, tak, czy tam po kieszeniach pochowane. Ale no to, że przychodzi z takich odległości, to chyba też świadczy o tym, że mu się to podoba po prostu. Plan jest taki, że ja chcę, żeby on chodził w ogóle bez, bez uwiązu i żeby się zachowywał jak półtonowy pies. I generalnie cały czas obserwuję, jak się rozwija jego inteligencja, jak zaczyna kombinować sam, jak w ogóle sam się zaczął bawić, jak zaczepia inne konie. I to jest takie śmieszne, bo to minął tylko tydzień, a on zupełnie jednego konia ma na spacerze luzem, a zupełnie inny jest, on nawet ma inny wyraz pyska, jak go spuszczę z linki. On tak kombi- o tak, właśnie, tu wykombinował, że ta kieszeń jest kieszenią marchewkową.
Nie, nie nastawaj na mnie.
No to fajnie, no to cóż, życzę wam miłego spaceru, tak? Gdzie dzisiaj idziecie?
Dziękuję bardzo. No już teraz wracamy w zasadzie.
Aha.
Bo jest na tyle podjarany, że nie chcę za daleko odchodzić, bo mam wrażenie, że... O, uważaj, że, no, że przegnę tą granicę, przekroczę, nie?
Aha.
Także też trzeba wyczuć nastrój konia. Jak jest taki bardzo podjarany, to nie ma sensu odchodzić daleko. Trzeba dopasowywać, ale już przeszliśmy dzisiaj przez ten, przez rów, czego nie chciał zrobić wczoraj, więc jest jakiś mały plus. Postęp.
No to fajnie, to miłego spaceru życzę.
Dziękuję.
Is warning you, this avalanche is storming through in the dawn of the morning blue. And the morning blue is warning you, this avalanche is storming through in the dawn of the morning blue. Just take me away.